Dnia 22 kwietnia polskie dywizje podjęły luzowania Anglików na odcinkach, jak wskazał los. Dnia 27 kwietnia korpus przyjął odpowiedzialność za obronność odcinka.
Przed atakiem polskim. Za chwilę ściemniło się. Żadnych kontaktów telefonicznych, żadnych rozmów. Generał Anders nakazał nie przeszkadzać.
Księże, księże, nie wiem, kim jestem. Ja chcę się wyspowiadać. Do kościoła chodziłem jako mały chłopak przed wojną. Potem na zesłaniu w lagrze, na Syberii. Nie było gdzie.
Mów, synu, mów.
Chcę się przed bitwą wyspowiadać. Nigdy nic nie wiadomo. Ja chcę żyć, rozumie ksiądz? Ja chcę żyć.
Mów, synu, mów.
Ja tak bardzo chcę wrócić do Lwowa, do rodziny, do Liczaków. Zna ksiądz Liczaków. O Boże, jak tam pięknie.
Mów, synu, mów.
Ostatni raz byłem u spowiedzi.
Ego te absolvo, synu, odpuszczam ci wszystkie winy. Bóg z tobą w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Pomódl się, jak potrafisz, synu, będziesz żył.
Nie potrafię, ojcze.
Pomódlmy się razem, bracie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje.
Nasz, któryś jest w niebie,
W tamtym odległym od Polski miejscu chłopcy, weterani wojny 1939 roku, bitwy spod Narwiku, bitwy o Tobruk, weterani kampanii libijskiej, ci z dalekich łagrów i zesłań syberyjskich, ci spod koła biegunowego, z kołchozów, obozów pracy, sowieckich więzień, ci z Indii i ochotnicy z Kanady, Ameryki. Wszyscy w tamtych trudnych chwilach byli myślami przy swojej rodzinie, przy żonie, matce i dzieciach. Myśleli o Polsce, która była gdzieś tam, pod jarzmem znienawidzonego wroga. Wszyscy słyszeli gdzieś głęboko w sercu proste słowa, które brzmiały dla nich jak rozkaz.
Czy widzisz te gruzy na szczycie? Tam wróg twój się kryje jak szczur. Musicie, musicie, musicie za kark wziąć i strącić go z chmur.
Myśmy tutaj szli z Narwiku, wy przez Węgry, a my z Czech. Nas tu Syrii jest bez liku, a nas Niemiec zwiało trzech. Wy przez morza, a my z Flandrii, wy górami, my przez las. Teraz wszyscy do Aleksandrii, teraz my już wszyscy wraz. Karpacka Brygada, daleki twój świat, daleki żołnierza, tu wasza ślad. Daleka jest droga w zawiejach i mgłach, od śniegu z Narwiku, w libijski piach. Maszerują żołnierze, maszerują, maszerować żołnierski pa, a każdego z daleka wypatrują, czyjeż oczy są we łzach. Gdy wieczór zapada i dnia ucichł, Karpacka Brygada wytęża słuch. I słyszą niektórzy, jak z dala od snu, szum sosny karpackiej słomi się rój. Maszeruje brygada, maszeruje, zachód, północ, południe, wschód. Ani nóg, ani drogi nie żałuje, maszerować to nasz trud. Karpacka Brygada, do domów, do chat, do Polski idziemy przez cały świat. Nie braknie na świecie bezdroży i dróg, dojdziemy do Polski, niestraszny wróg.
Każdy z nich boi się, ale pragnie zemsty za kraj, za ojczyznę, rodzinę, za obozy koncentracyjne, za Warszawę, Kutno, Modlin, za Westerplatte. I tak powoli i szybko mija czas. 11 maja, godzina 23:00. Nagle wielkim grzmotem runęła nasza artyleria. Cała dolina, wszystkie góry dookoła wibrują nieustannym dźwiękiem. W promieniu naszej obserwacji słuchowej gra tysiące kilkaset dział wszystkich kalibrów. Od strony Niemców błysnęło krwawo. Piekło otworzyło swoje wrota.
Czy widzisz te gruzy na szczycie? Tam wróg twój się kryje jak szczur. Musicie, musicie, musicie za kark wziąć i strącić go z mur. I poszli szaleni żarci, i poszli zabijać i mścić, i poszli jak zawsze uparci, jak zawsze za honor się bić. Czerwone maki na Monte Cassino, zamiast rosy pili polską krew. Po tych makach się żołnierz giną, bo od śmierci silniejszy był gniew. Przejdą lata i wieki przeminą, pozostaną ślady dawnych dni. I tylko maki na Monte Cassino czerwień się będą z polskiej z rosą krwi.
Natarcie polskie na Monte Cassino rozpoczęło się.
Jest noc 11 na 12 maja, godzina 1:00. Polska piechota rusza do natarcia. Rozpoczyna się natarcie, które nazwano krzyk dzikich gęsi wracających do kraju. I poszli szaleni, zażarci, i poszli zabijać, mścić. I poszli jak zawsze uparci, jak zawsze za honor się bić. Runęli przez ogień straceńcy, nie jeden z nich dostał i padł, jak ci z Somosierry szaleńcy, jak ci spod Rokitny sprzed lat.
Poszli pewni zwycięstwa. Poszli, podnieśli się do ataku, mszcząc się za wszystkich zamordowanych i zabitych Polaków. Poszli w bój za wolność ojczyzny. Śmierć i dzieło zniszczenia szaleje, wszędzie spiętrzenie maksymalnego wysiłku, sprzętu i ludzi. Biegną do przodu, zalegają w bunkrach, giną za Polskę. Wzywają pomocy ranni. W ciemnej nocy oczy wypatrują wroga. Walka toczy się ze zmiennym szczęściem. Walka zażarta i bezwzględna. Giną mulnicy, giną żołnierze na pierwszej i drugiej linii.
Po załamaniu się pierwszego ataku natarcia polskiego na klasztor Monte Cassino, po ściągnięciu z pola walki zabitych i rannych kolegów, po uzupełnieniu skrwawionych i wybitych oddziałów nowymi posiłkami, po uzupełnieniu nowym sprzętem bojowym i amunicją, rankiem dnia 17 maja 1944 roku drugi korpus uderza po raz drugi z furią i impetem. Polacy ciężko zdobywają każdy głaz, każdą szczelinę, każdy krzak, każdy metr w terenie, ale prą do przodu i zwyciężają.
Ruszyli impetem szalonym i doszli, i udał się szturm. I sztandar swój biało-czerwony zatknęli na gruzach wśród chmur. Dnia 18 maja, w dzień wniebowstąpienia pańskiego, około godziny 10:30, na szczycie ruin klasztoru Monte Cassino zatknięto w cudownym słońcu włoskim biało-czerwoną flagę. Zwycięstwo! Klasztor zdobyty!
W południe tego dnia na rozkaz generała Bronisława Ducha trębacz Emil Czech z 3. Batalionu Saperów po raz pierwszy w dziejach naszego narodu ze szczytu ruin klasztoru zagrał hejnał mariacki z kościoła Najświętszej Marii Panny z Krakowa.
Klasztor zdobyty. Zwycięstwo. Tak upragnione i tak oczekiwane. Jako pierwszy wkroczył w ruiny klasztoru patrol ułański 12 Pułku Ułanów Podolskich pod dowództwem podporucznika Gurbiela z 13 ułanami.
Runęli przez ogień straceńcy, nie jeden ich dostał i padł. Jak ci z siery szaleńcy, jak ci spod rokitny sprzed lat. Runęli impetem szalonym i doszli, udał się szczur. I sztandar swój biało-czerwony zamknęli na gruzach wśród chór. Czerwone maki na Monte Cassino zamiast rosy bili polską krew. Po tych makach szedł żołnierz i ginął, bo od śmierci silniejszy był gniew. Przejdą lata i wieki przeminą, pozostaną ślady dawnych dni. I tylko maki na Monte Cassino czerwiensze będą los polski z rosną krwi.